No jest szósta rano, jesteśmy tutaj w Stanford, na tej naszej robocie cholernej. I właśnie będziemy wchodzić do tego budynku. Trochę zaszklony, taka klinika sobie. Wcześniej rozładowałem narzędzia, technika, co nam będzie potrzebne. O, tam leżą. Z drugiej strony pokaż narzędzia, jak tam leżą.
No niewiele ich, ale
No ale tyle nam wystarczy na dziś. Ostatnio kurczę kręciłem film tutaj, żeby puścić na YouTube, ale kurczę za długo nam wyszło i muszę go trochę przerobić. Wchodzimy za kancelę, żeby... O, chuj.
chyba nie wchodzimy.
A, no i po filmie. No już wyłącz.
Chyba, chyba nie będziemy pracować dzisiaj. <laughs>
Wyłącz, wyłącz.